Gdybym miała powiedzieć, gdzie ta największa satysfakcja jest, to ona jest właśnie w procesie poszukiwania, a nie w samym znalezieniu odpowiedzi, bo to jest tylko efekt i, i, i gdzieś tam, zresztą chyba nigdy nie znaleźliśmy w nauce takiej konkretnej odpowiedzi, że mo- żebyśmy mogli powiedzieć na końcu tak, ten projekt jest zamknięty. I chyba to jest w ogóle najciekawsze w naukach społecznych.
Czy współczesna polska humanistyka powinna szukać swoich superbohaterów? O czym i jakim głosem zechcą do nas mówić? Jak bardzo bywają dla nas niezbędni, a jednocześnie ukryci w gąszczach rynkowej ekonomii, parametryzacji i bieżących powinności? Profesor Agnieszka Turska-Kawa.
Głosy humanistyki.
Do Katowic przyjechaliśmy w pochmurny, chłodnawy dzień. Spotkaliśmy się pod dużym przeszklonym budynkiem Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego. Przed samym wejściem znajdowało się pianino z kilkoma uszkodzonymi klawiszami, przy którym można było przysiąść i zagrać, oraz artystyczna konstrukcja upamiętniająca wydarzenie European City of Science Katowice dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wnętrze budynku zrobiło na nas duże wrażenie. Wyremontowane, jasne, z marmurową podłogą, zadbanymi roślinami i miękkimi fotelami. Wyszliśmy na wyższe piętro, gdzie od razu naprzeciwko schodów zauważyliśmy ścianę pełną tabliczek z nazwiskami doktorów honoris causa Uniwersytetu Śląskiego, a zaraz pod nią duży, czarny fortepian. Weszliśmy w ciemnozielony korytarz i tam znaleźliśmy odpowiednie drzwi. Drewniane, eleganckie, z dużym, dumnym napisem Prorektorzy. Zostaliśmy uprzejmie przywitani i poproszeni o chwilę cierpliwości. Nasza rozmówczyni zjawiła się zaledwie kilka minut później, zabiegana i pochłonięta obowiązkami prorektorki. Zaprosiła nas do swojego gabinetu, w którym dopiero co się zadomowiła. Pod ścianą wciąż czekały na rozwieszenie obrazy, ale biblioteczka była już wypełniona książkami, figurkami i drobną sztuką. Parapet był szczelnie obstawiony roślinami, a za biurkiem pani profesor wisiała podświetlana, drewniana mapa świata, o której od dawna marzyła. Usiedliśmy na kanapie przy stoliku z karafką wody i bukietem świeżych, różowych tulipanów. Aż chciało się rozmawiać.
Czy nauki społeczne pozwalają nam zmieniać świat? Przede wszystkim dla mnie nauki społeczne pozwalają nam ten świat rozumieć. Poprzez określoną metodologię potrafimy spojrzeć krytycznie na to, co się wydarzyło, czy na to, co się wydarza. I dzięki temu staramy się w jakiś sposób, no właśnie, myśleć o przyszłości, tak? Boję się użyć uniwersalnego słowa zmiana, bo to nie zawsze ma prowadzić do zmiany. Czasami wartościowe jest zdiagnozowanie stanu, który, który dzisiaj mamy, ale rzeczywiście w, Większość, szukam teraz myśli o innych projektach, które, w których miałam okazję, które miałam okazję prowadzić w przeszłości i rzeczywiście ja starałam się, żeby każdy z tych projektów coś zmieniał, żeby przynosił jakąś taką wartość dodaną, tak jak teraz rozmawialiśmy o, o starszych osobach. Już nie mówimy, że to są potencjalni wyborcy, tak, że będą w kampanii, zastanawiamy się, jakie wartości, jak do nich dotrzeć. Ale, ale to są obywatele, to są ludzie wokół nas, to są, to jest część społeczeństwa, które my również współtworzymy i możemy, możemy tworzyć taką wspólnotę, tak? I, i to jest niezwykle ważne, jak to robić. Więc dla mnie nauki społeczne mnie niezwykle inspirują. Ale czy mówimy tylko i wyłącznie o zmianie? Tak jak mówię, bałabym się zaryzykować <laughs> takie, tak, takie pojęcie. Na pewno, na pewno analiza i no, zmiana warunkowa, tak bym powiedziała. Ja się staram ją stosować na pewno. Skąd się biorą teorie spiskowe? Teorie spiskowe tak naprawdę były od zawsze, tak? Częścią rzeczywistości społeczno-politycznej. I tutaj, tak jak rozmawiamy, no, były zawsze skierowane przeciwko jakiemuś wrogowi. Ten wróg zwykle jest w jakiś sposób niezdefiniowany, po to, aby było łatwiej, może inaczej, trudno tego wroga wskazać, tak? Bo w momencie, kiedy go wskażemy, to możemy z nim walczyć, możemy podjąć jakąś interakcję, a nie o to do końca chodzi. Ja na teorie spiskowe czy na wierzenia spiskowe zachęcam do spojrzenia z trochę, trochę z innej strony, z perspektywy podmiotu, które, w którym te wierzenia się zaczynają w jakiś sposób rodzić. Dlaczego tak się dzieje? Czy dlatego, że rzeczywiście świat jest zagrażający, szukamy wroga, chcemy walczyć z kimś? Nie do końca. Ja patrząc na tego człowieka, który jest w środku, widzę człowieka pełnego lęków różnego rodzaju. I to, że te teorie, można powiedzieć, rozkwitły nam w pandemii, później zintensyfikowały się, kiedy rozpoczęła się wojna, agresja Rosji na Ukrainę, to też pokazuje, że nie poradziliśmy sobie do końca z lękami, że z dnia na dzień w rzeczywistości spora grupa osób straciła takie poczucie bezpieczeństwa i to na wielu fundamentalnych płaszczyznach, bo to z jednej strony to, to poczucie bezpieczeństwa psychologicznego, to poczucie wpływu na otoczenie zewnętrzne. Proszę zobaczyć, że kiedy pandemia się rozpoczęła, zostaliśmy zamknięci gdzieś tam w naszych, w naszych domach, to początkowo no, ta perspektywa, no, to było kilka dni, tak? Rozmawialiśmy o tym kilka dni, później miesiąc, później miesiące. I, i w rzeczywistości ta perspektywa nam coraz bardziej, coraz bardziej uciekała, więc ciężko było znaleźć taki fundament stabilności, a kiedy jeszcze odseparowano nas od bliskich osób, bo ten kontakt był, był utrudniony, to nie było się na czym, na czym oprzeć. I z drugiej strony to, to poczucie takiego zagrożenia społecznego, politycznego, tak? Te potyczki, które gdzieś tam wokół nas, wokół nas były, one wszystko, to, to wszystko te lęki wzmacniało. I ja, ja bym powiedziała, że to był taki bardzo silny wstrząs dla e, obywatela, dla człowieka, na który złożyło się wiele czynników. I teraz Jeżeli potrafimy sobie w takich sytuacjach poradzić, tak? Mamy różnego rodzaju narzędzia wypracowane w sobie, jak zachować się w sytuacji kryzysowej, chociażby do kogo zadzwonić, na kim się wesprzeć, mamy sieć wsparcia, wiemy, jak my powinniśmy zareagować, to próbujemy. Oczywiście do pewnego momentu, bo ta sytuacja była taką sytuacją, no dla mnie z perspektywy totalną, tak, dzisiaj. Ale z drugiej strony, czy my te mechanizmy mamy? Czy my rzeczywiście wyposażamy młode osoby w te mechanizmy, jak radzić sobie w sytuacjach stresowych, jak, no właśnie, jak budować te sieci wsparcia wokół nas. I to stawiam to ze znakiem zapytania i mam takie poczucie, że pandemia pokazała, że nie do końca tak jest. Co teorie spiskowe nam dały? Szybką odpowiedź. Szybką odpowiedź na szereg pytań, które pojawiły się momentalnie. I ta odpowiedź, nawet jeżeli była absurdalna, nawet jeżeli była nieracjonalna, nawet jeżeli przeczyła wiedzy, którą, z którą no, mieliśmy do czynienia przez całe swoje życie, to dla wielu osób najważniejsze było to, że ta odpowiedź padła. I dała im poczucie uspokojenia, wyciągnęła ich, można powiedzieć, z takiej strefy um, bycia w niepewności. I to się nam potwierdziło w wywiadach. Um, najtrudniejsze dla osób, które mają silnie ukształtowane wierzenia konspiracyjne, jest to, żeby, że nie potrafią trwać w niepewności. Szukają odpowiedzi. I tu możemy dyskutować, czy ta odpowiedź jest prawdziwa, racjonalna, nie o to w tym chodzi. Ale w momencie, kiedy ta odpowiedź jest, to ja mogę iść dalej. Jeżeli nie, to uruchamia się we mnie szereg procesów psychologicznych, które, z którymi ja sobie po prostu nie potrafię, nie potrafię poradzić. Gdybym miała spojrzeć na swoje badania z góry przez ten ostatni, przez te ostatnie lata, to to, co jest wspólnym mianownikiem, to jest człowiek. Interesuje mnie człowiek, interesują mnie jego zachowania, motywacje, emocje, cały aparat, który taki z punktu widzenia psychologicznego, który wnosi w przestrzeń społeczną, w tym polityczną, na którą inny człowiek reaguje z jakiegoś powodu. I, i, i moje projekty, one się biorą właśnie z obserwacji i z reakcji na to, co dzieje się wokół nas. Obecnie zajmuję się dwoma projektami. Pierwszy to są teorie konspiracyjne i generalnie projekt, no właśnie, tak jak to w naukach społecznych wynika z obserwacji, czy, czy bazuje na obserwacji w momencie, kiedy pojawiła się pandemia, okazało się, że, no i to było takie spostrzeżenie, że sporo osób z wyższym wykształceniem, różnego, na różnym szczeblu kariery zawodowej, w różnym wieku, zaczęło podążać za teoriami konspiracyjnymi. I to było to pytanie, które mnie zainspirowało do, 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 do złożenia tego projektu i do pracy w nim, do zaproszenia wielu ludzi do niego interdyscyplinarnie. Dlaczego tak się stało? Dlaczego rzeczywiście te teorie w takim trudnym dla nas momencie stały się, stały się interesujące? Dlaczego pociągnęły za sobą w sposób nieracjonalny, można powiedzieć, ludzi, którzy dotychczas opierali się na zupełnie innej, na zupełnie innych kotwicach wiedzy. I to pytanie stało się przyczynkiem do projektu, projektu międzynarodowego. W tej chwili pracujemy w prawie, w gronie prawie dwudziestu osób z różnych dyscyplin i staramy się ten problem ugryźć z wielu różnych punktów widzenia. Dla mnie jest on niezwykle interesujący i, i powiem szczerze, że od tego prostego pytania dlaczego zrodziło się wiele innych wątków. Ponieważ no, z jednej strony to jest oczywiście to kwerenda, to są badania, to są, to są badania ilościowe, ale z drugiej strony na przykład to, na co zdecydowaliśmy się, to wywiady z osobami o przekonaniach konspiracyjnych. I, i nie było to łatwe. Muszę powiedzieć, że było to dużym wyzwaniem dla mnie i dla mojego zespołu, dlatego że po pierwsze te osoby trzeba zidentyfikować i tu oczywiście mówimy o gronie spoza tego najbliższego kręgu naszych os- na, na, naszej drużyny, ale z drugiej strony przekonać je do tego, żeby chciały się z nami podzielić różnymi przekonaniami, motywacjami, emocjami, postawami wobec rzeczywistości społeczno, społeczno-politycznej, bo one zwykle tego, doty- tego obszaru dotyczą. Rzeczywiście no, ten proces trwał bardzo długo, werbowania osób do wywiadów, później te wywiady przeprowadzaliśmy. Udało nam się blisko sto osób przewywiadować, <laughs> jeżeli mogę tak powiedzieć. I, I to było niezwykłe doświadczenie dla mnie, dlatego że po dwóch latach badań, analizy takiej ilościowej, typowo metodologicznej, naszej naukowej, mogliśmy wszystko sprawdzić face to face z osobami, które rzeczywiście te przekonania żywią, czy rzeczywiście są zamknięte poznawczo, czy rzeczywiście te przekonania są trudne do rozbicia, czy ta rozmowa idzie w takim kierunku, jak jest opisywana, opisywana w literaturze. Było to niezwykle inspirujące. Oczywiście z każdego wywiadu rodziły się kolejne nowe pytania, kolejne dyskusje i to jest chyba najciekawsze w nauce, że nigdy ona nie jest takim polem zamkniętym, ale każde spotkanie z ludźmi generuje coś nowego. Teorie spiskowe najczęściej definiuje się jako współpracę agentów różnego rodzaju, tak? Szeroko, szeroko tutaj to pozwolę sobie zakreślić, które, które współpracują ze sobą, aby osiągnąć złowrogie dla społeczeństwa cele. I bardzo często, często o tą współpracę oskarżane są duże, wpływowe podmioty, jak koncerny farmaceutyczne czy osoby zamożne, które mają jakiś szeroki wpływ, oczywiście w kategoriach ogólnoświatowych. Ale, ale tak naprawdę dzisiaj każdy podmiot, który możemy nazwać wpływowym, może stać się ofiarą w pewnym zakresie teorii spiskowych.
Głosy humanistyki.
Czy jest możliwy świat bez teorii spiskowych? Myślę, że jest możliwy w jakimś tam idealnym bycie, ale z drugiej strony, nie wiem, no jako badacz chciałabym powiedzieć teraz, nie wiem, czy byłby taki ciekawy, <laughs> ale bo jest to coś, co rzeczywiście inspiruje, pozwala nam poznać różnego rodzaju motywacje i w rzeczywistości odkrywa te różne zaplecza psychologiczne, które my jako ludzie, my jako ludzie mamy. Ważne, żeby on nie był groźny i zagrażający demokracji. Czy powinniśmy walczyć z teoriami spiskowymi? To jest bardzo ciekawe pytanie, które często stawiamy na warsztatach, kiedy, kiedy próbujemy pewne rzeczy przedyskutować, bo z jednej strony, kiedy przyjrzymy się takiej osobie, oczywiście tutaj przejaskrawiam, ale przepełnionej lękami, tak, poszukującej jakiejś stabilności, poszukującej wiedzy, która ją uspokaja, nie radzącej sobie właśnie w tym, w tym procesie niepewności, przeskakujący proces poszukiwania wiedzy, bo szukającej tylko i wyłącznie tych rozwiązań, bo te rozwiązania uspokajają, to moglibyśmy sobie pomyśleć, że może to dobrze, że te, te, te teorie istnieją, bo skoro nie zagrażają i nie każą ludziom brać pistoletu do ręki i strzelać do innych, to być może skoro daje takie poczucie wypełnienia i uspokojenia tym osobom o silnych wierzeniach konspiracyjnych, to może to dobrze. Ale okazuje się, że to wcale tak kolorowo nie wygląda i te osoby odpowiedzi uspokajają na bardzo krótko. W momencie generują się kolejne pytania i ten niepokój w rzeczywistości jest nieustannie wzmacniany, bo każda teoria generuje kolejne poszukiwania, kolejne pytania, generuje też wroga. I to jest też bardzo ważne, dlatego że w procesie, kiedy my staramy się, żeby te nasze społeczności, w których żyjemy, wierzyły sobie, tak, żeby to zaufanie podnosić, żeby budować społeczeństwo obywatelskie, to osoby, które wchodzą w tą wspólnotę i szukają wroga i są nastawione negatywnie i rzeczywiście więcej stawiają granic niż, niż, niż budują, niż wchodzą w ten proces budowania wspólnoty, to to jest coś bardzo zagrażającego. Drugi projekt, który w ostatnich latach mnie inspiruje naukowo, to projekt, który realizował się od samego początku w ramach Opusa Narodowego Centrum Nauki. Obejmuje specyficzną grupę, mianowicie potencjalnych wyborców powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, czyli tak zwanych grey voters. I projekt też wziął się z obserwacji tego, co wokół nas się dzieje, mianowicie różnych diagnoz i prognoz związanych ze starzejącymi się społeczeństwami. I dla mnie jako politologa i psychologa pojawiło się wiele takich pytań dotyczących tego, jak będzie wyglądała kiedyś przestrzeń społeczno-polityczna. Czy rzeczywiście będzie ona zdominowana przez specyficzne wartości, które te osoby będą wyrażały? Czy kampania wyborcza będzie w sposób specyficzny ukierunkowana komunikacyjnie tylko i wyłącznie na, na osoby starsze?
Czy, czy starzejąca się będzie również scena polityczna, tak? Podążając za różnymi mechanizmami, kogo wybieramy, kogo popieramy, komu, komu ufamy. I wiele, wiele innych pytań, które, które rzeczywiście stanęły, stały się przyczynkiem do napisania tego projektu. Z sukcesem udało się go uzyskać i powiem szczerze, że nie sądziłam, że on będzie tak rezonował. Dlaczego? Dlatego, że jest to panel. Od samego początku chcieliśmy przeprowadzać wywiady bezpośrednio z osobami zaangażowanymi w projekt, wybranymi w sposób losowy. Początkowo ta próba obejmowała ponad dwa tysiące osób. Wywiady udało nam się przeprowadzić blisko pięćset osób od samego początku zaangażowanych w całej, w całej Polsce. Te wywiady były przeprowadzane przez młodych badaczy, doktorantów i młodsze osoby zatrudnione na uczelniach. Zostały oczywiście one w sposób szczególny przeszkolone, abyśmy no, w sposób uniwersalny mogli do tych wywiadów podejść, również w sposób etyczny, ale z zachowaniem standardów etycznych. I bardzo szybko okazało się, że to nie są tylko wywiady, że to nie jest tylko rozmowa, która jest ukierunkowana na uzyskanie pytań czy zainspirowanie nas do dalszych poszukiwań, ale zawiązywała się szczególna więź między ankieterami a osobami, które, które były włączone w wywiady. Wracały z tych wywiadów i na naszej wspólnej WhatsAppowej grupie dzieliliśmy się takimi przeżyciami, tak? Bo okazało się, że te wywiady, może inaczej powiem, zdawaliśmy sobie sprawę od początku, że te wywiady nie mogą być długie. Żeby nie przemęczać tych osób, jednak też zabieramy, zabieramy im cenny czas. Chcieliśmy, żeby one trwały około godziny maksymalnie. Okazało się, że większość wywiadów to było kilka godzin. Bardzo trudno było te wywiady przerwać. One były takimi opowieściami o historii, o tym, co się dzisiaj dzieje, pewne porównania, również pewien, ja bym to dzisiaj z perspektywy nazwała intermentoring, tak, między osobami, które przyszły i osobami, które stały się w pewien sposób autorami nowych historii. I jako że to jest panel, dzisiaj po wyborach prezydenckich mamy ostatnią, czwartą falę, to my z tymi osobami się zaprzyjaźniliśmy bardzo. One do nas dzwonią, my im wysyłamy kartki na święta, staramy się pamiętać o urodzinach. Mnie się zdarza, że odbieram, udostępniłam wszystkim swój numer telefonu, że odbieram czasami telefony i któryś, któraś ze starszych osób dzwoni, żeby powiedzieć, że coś fajnego w ich życiu się zdarzyło. Ktoś wyszedł ze szpitala, mimo że była to bardzo ciężka choroba, komuś się wnuczka urodziła, ktoś no, coś ciekawego przeżył, jakąś wycieczkę, spełnił swoje marzenia. I to jest niezwykle budujące, bo to jest coś, o czym nie mówi się w projekcie, tak? My tego nie będziemy raportować, ale mnie to niezwykle buduje jako osobę, która ten, ten projekt prowadzi. I mam takie przekonanie, że ten projekt ma zdecydowanie większy sens niż tylko poszukiwanie odpowiedzi na określone pytania.
Co udało nam się zrobić? Te pierwsze wyniki badań zainspirowały nas do stworzenia Centrum Badawczego. Jest to Centrum Badawcze Społecznej Aktywizacji Seniorów. I wyniki, które pokazały nam, że te osoby chcą działać. Że to nie jest tylko tak, że starszych osób jest coraz więcej, na co wskazują różnego rodzaju diagnozy, ale ja to nazywam czymś, co moglibyśmy dzisiaj określić nową starością, nową jakością starości. Czyli te osoby chcą być aktywne, te osoby chcą mieć wpływ na otoczenie społeczne, również polityczne. Te osoby pytają, gdzie mogą iść, w jaki sposób mogą się sieciować, w jak, mają mnóstwo pytań o dzisiejszą rzeczywistość społeczno-polityczną, o social media i tak dalej. I my zaproponowaliśmy w ramach tego centrum różnego rodzaju treningi aktywizujące starsze osoby. To są treningi, które z jednej strony wiążą się z wartościami demokratycznymi. Pokazujemy, że działanie ma wartość. Staramy się upodmiotawiać te osoby, pokazywać, że mają znaczenie. Z drugiej strony pokazujemy internet, pokazujemy, że rzeczywiście sieć, że telefony można wykorzystać również w zupełnie inny sposób niż tylko kontakt z drugą osobą, z bliską osobą. Zapraszamy do muzeów na przykład, tak, przez, prze, przez internet. Pokazujemy również folklor, pokazujemy historię, pokazujemy różne tożsamości lokalne, identyfikujemy się z tymi, z tymi tożsamościami w ramach poszczególnych grup i to fantastycznie zadziałało aktywizująco. Z jednej strony na te osoby, bo wracają, bo pytają, w czym możemy jeszcze, w czym możemy jeszcze uczestniczyć, ale z drugiej strony to też zadziałało na nas, bo z każdego takiego spotkania wychodzimy bogatsi o nowe doświadczenia. To nigdy nie jest tak, że przychodzimy i tak jak czasami u studentów, w grupach studenckich przedstawiamy jakąś, jakieś zagadnienie, tak, oni spiszą albo nie spiszą, wyjdą i, i na tym się kończy, kończą zajęcia. To są warsztaty, to jest interakcja, to jest rozmowa, to jest dzielenie się wspomnieniami, to jest dzielenie się doświadczeniami i takie warsztaty nigdy, no one są nie do powtórzenia, tak bym powiedziała. Ja czuję, że to jest coś, co mnie niezwykle rozwinęło, jako człowieka również, I, i nie chciałabym z tego, z tego zrezygnować. Można powiedzieć, że to jest taka implementacja praktyczna w otoczeniu społeczno, społecznym tego, co zostało zainspirowane badaniami społecznymi.
Głosy humanistyki.
Daleka jestem od narracji, że największą satysfakcją jest publikacja artykułu, bo dla mnie publikacja tego artykułu to jest efekt uboczny mojej pracy naukowej. Dlatego, że no, jest to po prostu podzielenie się z otoczeniem naszym naukowym, z innymi badaczami w środowisku międzynarodowym, tym, co, do czego udało nam się dojść, pokazanie naszych wniosków, naszych wyników, no i też podzielenie się pytaniami, tak? Bo dla mnie Publikacja artykułu naukowego na łamach czasopism to jest dialog z innymi badaczami, do których ja, ja nie mam zawsze dostępu. Nie jesteśmy w stanie usiąść zawsze przy stole i porozmawiać, ale ja mogę się czymś podzielić. Jest to permanentna dyskusja. Ktoś na to odpowie poprzez zacytowanie mnie, tak? Ja wtedy mam szansę to przeczytać, być może odpowiedzieć i rodzi się właśnie dialog, dialog naukowy. Ja tak postrzegam publikację. Natomiast jeżeli poszukujemy satysfakcji, to dla mnie satysfakcja jest w procesie. I to jest ta, to, to, to największe wypełnienie, kiedy jest to największe flow. Staram się zawsze unikać spotkań online. Dla mnie one są nieproduktywne, niezależnie czy mówimy o zarządzaniu, czy mówimy o projektach naukowych. Oczywiście nie zawsze jest to możliwe, ale jeżeli tylko mogę, to to jest najbardziej rozwojowe. Siedzenie, rozmawianie, dyskutowanie, wzajemna interakcja, czyli nauka w procesie. I, i realizacja różnego rodzaju projektów. Mamy pytanie na początku, ale nagle okazuje się, że kiedy dokładamy, dopraszamy do projektu inne osoby i one przychodzą z innymi pytaniami, to efekt tego to nie jest suma pytań czy suma odpowiedzi, ale one mają, charak- mają charakter mnożnikowy, bo to jest dyskusja, interakcja. I gdybym miała powiedzieć, gdzie ta największa satysfakcja jest, to ona jest właśnie w procesie poszukiwania, a nie w samym znalezieniu odpowiedzi, bo to jest tylko efekt i, i, i gdzieś tam, zresztą chyba nigdy nie znaleźliśmy w nauce takiej konkretnej odpowiedzi, że mo- żebyśmy mogli powiedzieć na końcu, tak, ten projekt jest zamknięty. I chyba to jest w ogóle najciekawsze w naukach społecznych. Czego potrzebuję? Pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, to sen. I rzeczywiście od lat staram się dbać o to, żeby się dobrze wysypiać, dlatego że niezależnie od tego, jak dużo pracy mamy, a ja tej pracy mam dużo, bo, bo praca jest moją pasją, to organizm, który jest zmęczony, nie pracuje tak, jak powinien i, i, i rzeczywiście wiem, że ten potencjał jest zdecydowanie lepiej uwalniany, kiedy siedem osiem godzin mogę spać i to jest coś, co jest dla mnie no, zawsze bezdyskusyjne. Gdzie pracuję? Do września, kiedy objęłam funkcję prorektora do spraw nauki Uniwersytetu Śląskiego, większość mojej pracy odbywała się w domu. I to rzeczywiście no, leżałam pod kocem z komputerem i chyba ten komfort takiego, takiej ciszy, przy której oczywiście wyłączałam telefon, wyłączałam radio, był dla mnie bardzo cenny i, i pisanie, i, i projektowanie czegoś odbywało się rzeczywiście w moim, w moim domu. Dzisiaj trochę no, jest to wyzwanie, żeby znaleźć, znaleźć ten czas i przyznaję, że bardzo często jest to czas, który znajduję w weekendy, ale to jest też czas, który znajduję wcześnie rano, kiedy mogę wstać, nie wiem, o czwartej, o piątej, tak, oczywiście idąc odpowiednio wcześniej, wcześniej spać, bo tak jak powiedziałam, staram się tego pilnować. I, i to jest ta cisza.
Cisza jest dla mnie niezwykle ważna. Być może dlatego, że moja rodzina to jest rodzina muzyków. Syn gra na perkusji, drugi syn na trąbce, na pianinie, mąż skrzypce, pianino, pies do tego śpiewający. I, i, i powiem szczerze, że kiedy ja wchodzę w taką ciszę, to ta cisza mnie inspiruje. Kiedy mogę posłuchać samej siebie, swoich myśli, kiedy mogę zanurzyć się w książce, w różnego rodzaju pracach, to bardzo sobie, bardzo sobie to cenię. Ja odpoczywam aktywnie. Ci, którzy mnie znają, to często mówią, że mam jakieś A D H D naukowe i rzeczywiście trudno mnie posadzić, żebym, żebym czegoś nie wymyślała, żebym no, czegoś nie robiła, tak szeroko powiem. I to, co jest dla mnie najlepszym odpoczynkiem, to karate, fitness, pływanie, narciarstwo, różnego rodzaju sporty, które no, przez dłuższy czas miałam możliwość uprawiania z moimi dziećmi. Dzisiaj to różnie bywa, bo wiadomo, szkoła też wymaga trochę czasu, ale, ale to jest coś, czego, co zawsze dawało mi równowagę. I, i czy to wieczorem, czy rano, czy w ciągu dnia zawsze staram się znaleźć i nie mieć jakichś wymówek na te pół godziny, czy godzinę, czy godzinę ćwiczeń. Jestem otoczona sztuką, chociaż wielkiego talentu nie mam, <laughs> jeżeli mogę tak powiedzieć, ale lubię. Lubię i oczywiście z jednej strony rodzina, rodzina muzyków, ale z drugiej strony też coś, co swego czasu wypróbowałam jako odpoczynek, czyli różnego rodzaju dekupaż, malowanie czegoś, tworzenie obrazów z wełny czesankowej i tak dalej, ale ja nie mogłabym powiedzieć, że mam w tym obszarze duży talent, ale sprawia mi to przyjemność, czyli tworzenie czegoś. Może to jest jakaś inna strona nauki, tak? Czyli i tu tworzymy, i tu tworzymy. Nie wiem, może tu widzę jakąś, e, jakąś wspólną płaszczyznę. Chciałabym powiedzieć, że naukę można porzucić, wyłączyć się, zamknąć drzwi i przejść do, do innego życia, ale, ale chyba w moim życiu to nie ma miejsca. No, z jednej strony pracujemy w naukach społecznych i przedmiot naszej pracy, my jesteśmy częścią przedmiotu naszej pracy, tak bym powiedziała. W związku z tym bardzo trudno odżyć, od, oddzielić to, co się dzieje w naszym życiu, to, czego jesteśmy częścią, od badań, od pomysłów, od projektów. Z drugiej strony jest mi ciężko, ponieważ nauka jest moją pasją. I teraz jeżeli mówimy o hobby, o odpoczynku, o budowaniu jakichś relacji, to, to, to są te kręgi, to są kręgi naukowe, to są kręgi inspiracji. No, jednak przyjaciele są również w tym kręgu, tak? Więc jak się spotykamy, to rozmawiamy, wzajemnie się, wzajemnie się nakręcamy. Chciałabym powiedzieć, że mogę, ale nie mogę, tak? Zdaję, racjonalnie patrzę na, na, na swoje życie. Natomiast z drugiej strony Czy to źle? Nie wiem. Ja nie postrzegam tego jako czegoś, co zagraża mojemu życiu, nie postrzegam tego jako coś, co mnie w jakiś sposób zubaża, bo tak jak powiedziałam, nauka jest moją pasją, drugi człowiek jest moją pasją i chyba jestem szczęściarą, że mogę to wszystko jednym mianownikiem połączyć. Agnieszka Turska-Kawa, Instytut Nauk Politycznych, Uniwersytet Śląski w Katowicach.
Głosy Humanistyki to naukowo-badawczy projekt, którego wynikiem jest seria wywiadów z dwudziestoma czterema bohaterami nauk humanistycznych i społecznych. Przygotowali go dla Was doktor habilitowana Karina Stasiuk-Krajewska, redaktor Tomasz Wołodźko, Kamil Wardęga oraz Justyna Rogula. Projekt dofinansowany ze środków budżetu państwa przyznanych przez Ministra Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność dwa.